Manchester United odpadł z Pucharu Anglii po rzutach karnych, ale wcześniej stracił gola po kontakcie piłki z ręką napastnika Middlesbrough. Sensacja, mnóstwo pretensji i niedowierzania. Dlaczego ten gol został uznany? Oto jedenaście pytań, na które postaram się odpowiedzieć. Dlaczego sędzia tego gola uznał? Ten mecz sędziował Anthony Taylor, jeden z najlepszych arbitrów angielskich i zarazem czołowy sędzia europejski, prowadzący często mecze Ligi Mistrzów. W ubiegłym roku sędziował turniej finałowy Mistrzostw Europy, a w tym roku jest kandydatem do prowadzenia meczów turnieju finałowego Mistrzostw Świata w Katarze. A zatem można śmiało powiedzieć, że jest to sędzia wybitny. Dlaczego więc Anthony Taylor nie przerwał gry po kontakcie piłki z ręką, pozwolił na kontynuację akcji, a następnie uznał gola? Możliwości są dwie. Jedna, moim zdaniem zdecydowanie mniej prawdopodobna, jest taka, że Anthony Taylor nie dostrzegł, że napastnik po przyjęciu piłki stopą następnie odbił ją ręką, no i potem padła bramka. Być może tego kontaktu piłki z ręką sędzia nie dostrzegł, ale podkreślam, moim zdaniem jest to bardzo mało pra- prawdopodobne w tej sytuacji, zważywszy na klasę sędziego. Druga możliwość jest taka, że sędzia widział to zdarzenie, natomiast zinterpretował, że kontakt piłki z ręką był przypadkowy, czyli że napastnik po przyjęciu piłki stopą przypadkowo odbił ręką piłkę, przypadkowo ją opanował, przypadkowo pomogło mu to w przyjęciu piłki, w opanowaniu i w kontynuacji akcji, a następnie po takim przypadkowym kontakcie piłki z ręką padła bramka, którą sędzia uznał, że skoro kontakt piłki z ręką był przypadkowy, to gola należy uznać. Zgodnie z przepisami kontakt piłki z ręką można odgwizdać wtedy, kiedy takie zagranie jest celowe, świadome, z premedytacją, albo wtedy, kiedy zawodnik niejako przewidując rozwój wydarzeń, przewidując, gdzie piłka może się odbić, polecieć, że może zmienić kierunek lotu i tak dalej, w taki sposób ułoży swoje ręce, nienaturalnie, nieadekwatnie do, do koordynacji ruchowej, do, do, do sposobu poruszania się w danym momencie, właśnie po to, żeby tę piłkę dotknąć, opanować, zagrać, odbić. Dlaczego sędziowie wideo, korzystając z systemu V A R, nie pomogli mu tej decyzji zmienić? Sędziowie wideo nie interweniowali tutaj, nie zaprosili sędziego Anthony'ego Taylora do monitora, żeby sam sprawdził, jak sytuacja wyglądała, ani nie przekazali mu informacji, żeby zmienił decyzję, bo, bo, bo popełnił ewidentny błąd, ponieważ uznali, że sędzia ani nie popełnił w tej sytuacji ewidentnego błędu, ani nawet oni sami, czyli sędziowie wideo, nie mają wątpliwości i nie uważają za stosowne, żeby zachęcić sędziego Anthony'ego Taylora do tego, żeby sam przekonał się, jak ta sytuacja wyglądała. To oznacza, że zdaniem wszystkich sędziów, zarówno Taylora i jego asystentów na boisku, jak i sędziów wideo, ten gol został uznany prawidłowo, czyli nie budzi wątpliwości, że zgodnie z zdaniem sędziów boiskowych i wideo był to przypadkowy kontakt piłki z ręką. Warto tutaj przypomnieć, że sędziowie wideo interweniują co do zasady w czterech typach sytuacji, czyli w sytuacjach, kiedy padnie gol, w sytuacji bramki lub potencjalnej bramki, to właśnie taka sytuacja jak w tym meczu, w sytuacji dotyczących rzutu karnego lub potencjalnego rzutu karnego, czyli kiedy doszło do zdarzenia, po którym ewentualnie powinien być podyktowany rzut karny, w sytuacjach dotyczących czerwonej kartki lub potencjalnej czerwonej kartki, czyli też doszło do zdarzenia, kiedy sędzia być może powinien pokazać czerwoną kartkę albo, albo wręcz musiał, musi, oraz w sytuacjach dotyczących identyfikacji zawodnika, czyli na przykład wtedy, kiedy, zawod-, kiedy sędzia pokaże kartkę żółtą albo czerwoną nie temu zawodnikowi, któremu ta kartka się należała.
Jak to w końcu jest, skoro niedawno mówiono, że sędzia nie może uznać gola po dotknięciu piłki ręką w tej samej akcji przez napastnika?
No tak, kibice mają, mają prawo y, mieć wątpliwości, bo przepisy gry w piłkę nożną niestety zmieniają się co rok, a przynajmniej zmieniają się interpretacje niektórych przepisów. No i najczęściej wątpliwości budzi właśnie przepis, czy też interpretacja przepisu o ręce oraz o spalonym. Oba te przepisy moim zdaniem no, są, są najtrudniejsze w interpretacji nie tylko dla sędziów, ale też dla piłkarzy, trenerów i kibiców. W tej sytuacji rzeczywiście przepis zmienił się i od nowego sezonu, od początku sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego jest tak, że gol nie może być uznany wtedy, kiedy napastnik, strzelec gola strzeli, zdobędzie go po jakimkolwiek kontakcie piłki z ręką. Czyli w przypadku strzelca gola nie ma żadnego znaczenia, czy to było przypa-, czy to był przypadkowy kontakt piłki z ręką, celowy, świadomy, może z premedytacją, czy zupełny przypadek. Nie ma też znaczenia, czy koordynacja ruchowa tego zawodnika budzi wątpliwości, czy nie budzi, czy ręce miał ułożone naturalnie, czy nienaturalnie, czy przewidywał, gdzie piłka się odbije, poleci i tak dalej, i tak dalej. To nie ma żadnego znaczenia. Liczy się tylko jedno. Jeśli strzelec gola dotknął w jakikolwiek sposób piłki ręką, gola uznać nie można. Inaczej jest w przypadku innych zawodników, czyli jeśli w akcji poprzedzającej zdobycie gola jakiś inny zawodnik drużyny atakującej dotknie piłki ręką, to wtedy wracamy do tych kryteriów, o których mówiłem przed chwilą. Czyli sędzia ocenia, czy było to przypadkowe dotknięcie piłki ręką, czy może celowe, świadome, z premedytacją oraz analizuje, jak ułożone były ręce. Czyli jeśli, jeśli ręce były ułożone naturalnie, sędzia interpretuje, że był to przypadkowy kontakt piłki z ręką. Jeśli ręce były ułożone nienaturalnie, na przykład powiększały obrys ciała, wtedy sędzia skłania się do tego, żeby uznać zagranie piłki ręką za celowe, za świadome i w związku z tym przerywa grę, dyktuje rzut wolny albo rzut karny, w zależności od miejsca, w którym to się stało.
Dlaczego ten przepis został zmieniony? Dlaczego teraz po przypadkowym dotknięciu piłki ręką gol nie może być uznany tylko wtedy, gdy piłki przypadkowo dotknie ręką strzelec gola?
Przepis został zmieniony, ponieważ najwyraźniej nie był dobrze przemyślany i zabrakło konsultacji z ekspertami albo sędziami, byłymi sędziami i w efekcie wprowadzono przepis, który, który był niekorzystny dla piłki nożnej i prowadził do, do bardzo kłopotliwych sytuacji, które no, absolutnie kłóciły się z interesem piłki nożnej i, i powodowały niepotrzebne zamieszanie. Zdarzało się, że na przykład w czasie akcji ktoś, jeden z zawodników był trafiony piłką zupełnie przypadkowo. Czasami ten kontakt piłki z ręką nie miał zupełnie żadnego wpływu na grę, zupełnie żadnego znaczenia, ale akcja toczyła się dalej. Po kilku czy kilkunastu podaniach padała bramka. No i wtedy sędzia, który pamiętał o tym, że jeden z zawodników drużyny atakującej dotknął piłkę ręką, nieważne jak, albo sędziemu przekazywał informację V A R, że słuchaj, musisz anulować tego gola, bo, bo jeden z zawodników drużyny atakującej w czasie akcji, w czasie tej akcji bramkowej dotknął piłkę ręką, no to musiało powodować anulowanie gola. No a sytuacja absolutnie no, niekorzystna i niezgodna z duchem gry, bo dotyczyło to y, wszystkich dotknięć piłki ręką przez jakiegokolwiek, któregokolwiek zawodnika drużyny atakującej w akcji poprzedzającej gola. Teoretycznie mogło dojść nawet do takiej sytuacji, na to sam zwróciłem uwagę I F A B, pokazując absurdalność tego przepisu i pokazując, czym może grozić to, że to jeśli ten przepis nie zostanie zmieniony. Opisałem sytuację, w której piłkę ręką we własnym polu karnym dotknął obrońca, ale dotknął w sposób dozwolony, zupełnie przypadkowo. Był nastrzelony, nie miał absolutnie ani, ani nie miał takiego zamiaru, żeby dotknąć piłkę ręką, yy, ani nie miał premedytacji, no, to nie było celowe zagranie piłki ręką. Ewidentny przypadek, a na dodatek ręce obrońcy yy, były ułożone naturalnie dla jego koordynacji ruchowej, wisiały wzdłuż ramienia, natomiast napastnik yy, nastrzelił rękę z bliskiej odległości. No i cóż, sędzia oczywiście w takiej sytuacji nie dyktuje rzutu karnego, bo uznaje, że no nie ma powodu do podyktowania rzutu karnego, skoro ręka jest przypadkowa, ręce są ułożone naturalnie i tak dalej, i tak dalej. Czyli gra toczyła się dalej. Piłka po odbiciu się od obrońcy w jego własnym polu karnym trafiła do jego współpartnera, który zaczął akcję na drugą bramkę. I ta akcja kończy się golem. I co wtedy sędzia może zrobić? Nie podyktował rzutu karnego przeciwko temu obrońcy za, za e, kontakt piłki z ręką. Pozwolił na kontynuację gry, akcja poszła w drugą stronę, pada bramka i bramka, której zgodnie z ówczesnymi przepisami uznać sędzia nie mógł, ponieważ jeden z zawodników drużyny atakującej w akcji poprzedzającej zdobycie gola dotknął piłki ręką. Kiedy napisałem o tym do I F A B, zapytałem na koniec mojego maila, jak w takiej sytuacji powinien postąpić sędzia. Oczywiście nie dyktuje rzutu karnego za przypadkowy kontakt piłki z ręką obrońcy, a z drugiej strony nie może uznać gola, ponieważ jeden z zawodników drużyny atakującej w akcji poprzedzającej gola dotknął piłki ręką. To jaka powinna być decyzja?
Rzut karny, wracamy do rzutu karnego. Nie, nie można, to byłoby sprzeczne z duchem gry. Jednak uznajemy gola. Nie, nie możemy, bo tamte przepisy na to nie pozwalały. To co robimy? Rzut sędziowski? Z którego miejsca? Więc absurdalność tego przepisu sprawiła, że I F A B zdecydowała się zmienić go tak szybko, jak to było możliwe. I teraz jest tak, że, że gol nie może być uznany z powodu nawet przypadkowego kontaktu piłki z ręką, czy też nienaturalnego ułożenia rąk i dotknięcia w efekcie piłki ręką, ale tylko wtedy, kiedy do takiego kontaktu dochodzi w przypadku strzelca gola. Czyli tylko strzelec gola nie może w żaden sposób dotknąć piłki ręką tuż przed zdobyciem bramki.
Czasem słyszymy, że intencje zawodnika nie są ważne, że liczy się tylko skutek, a tutaj mówimy, że ręka była przypadkowa i dlatego gol został uznany. To w końcu liczy się skutek, intencje czy przypadkowość?
Piłka nożna to niby taka prosta gra, a, a tyle komplikacji. Zupełnie inne są kryteria oceny fauli, a inne są kryteria oceny kontaktu piłki z ręką. Jeśli mówimy o ręce, to tak jak mówiłem już, opowiadałem przed chwilą, intencje są istotne. Czasem są decydujące, czy zawodnik chciał zagrać piłkę ręką, miał świadomość, to było celowe, z premedytacją, czy był to przypadek. Intencje są bardzo ważne w, kontakt, w kontekście kontaktu piłki z ręką. Natomiast e, jeśli chodzi o faule, tutaj liczy się skutek i intencje nie mają prawie zawsze żadnego znaczenia. Czyli jeśli widzimy, jeśli sędzia widzi, że, że zawodnik kopnął przeciwnika, uderzył, przewrócił, to sędzia ocenia skutek. Nie patrzy na intencje, nie, nie zastanawia się nad tym, czy, czy zawodnik chciał go kopnąć, chciał go uderzyć, czy chciał go przewrócić. Patrzy tylko na efekt. Przewrócił, uderzył, kopnął. W związku z tym albo stosuje korzyść, tak, jeśli powiedzmy akcja na to pozwala, pozwala kontynuować akcję, bo jest to bardziej opłacalne dla, dla drużyny tego poszkodowanego zawodnika, albo dyktuje rzut wolny yy, bezpośredni, albo rzut karny, w zależności od, od miejsca przewinienia. Czyli zupełnie inne są kryteria. I jeśli yy, w sytuacji yy, bramki w meczu Pucharu Anglii mówimy właśnie o, przypadk- o przypadkowym kontakcie piłki z ręką i, i tym uzasadniamy brak gwizdka i uznanie gola, to nie możemy tego przenosić automatycznie na, na wszystkie inne sytuacje, w których doszło do faulu albo nie doszło do faulu, ponieważ to jest zupełnie inna grupa zdarzeń.
Jakim cudem sędziowie mogą wiedzieć, czy zawodnik chciał zagrać piłkę ręką, czy nie chciał i że to był tylko przypadek?
No tak, oczywiście sędzia nie może wejść do głowy zawodnika i y, przeanalizować, o czym zawodnik myślał, co chciał, co zamierzał. E, Nie może przeczytać jego myśli, w związku z tym sędzia musi to wszystko interpretować, tak? Musi interpretować na podstawie kryteriów zewnętrznych, zewnętrznych, czyli tego, co jest poza głową zawodnika. Sędzia musi obserwować zachowanie zawodnika e, i władze piłkarskie, władze sędziowskie stworzyły też kryteria, którymi sędziowie muszą, powinni kierować się właśnie po to, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo, że interpretacja sędziego będzie, będzie prawidłowa. I, i takie kryteria to właśnie między innymi ułożenie rąk. Tak? Jeśli sędzia patrzy na zawodnika, tak, analizuje jego koordynację ruchową, to między innymi patrzy też na to, analizuje ułożenie rąk. Jeśli ręce ułożone są adekwatnie, naturalnie dla tego, co zawodnik w danej chwili robi, czyli jeśli stoi, no to ręce powinny być w pozycji takiej naturalnej dla, dla pozycji stojącej. Jeśli biegnie, no to powinny być w pozycjach naturalnych dla biegu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli w jakiejś sytuacji sędzia oceni, że ręce ułożone są jednak nienaturalnie, w sposób sprzeczny z koordynacją ruchową i wtedy piłka trafi w rękę takiego zawodnika, no to dla sędziego jest to argument za tym, żeby grę przerwać. Oczywiście argument nie znaczy, że już jest decyzja, bo, bo sędzia musi też wziąć pod uwagę różne okoliczności też. Siła, z jaką kopnięta jest piłka, odległość, z jakiej kopnięta jest piłka, no a także na przykład, czy zawodnik zasłaniając się, podnosząc rękę teoretycznie nienaturalnie dla koordynacji ruchowej, nie zasłania na przykład wrażliwego miejsca, czyli nie zasłania swojej twarzy, czy też nie zasłania swojego podbrzusza. Ale też sędzia może to wziąć pod uwagę, kiedy, kiedy zawodnik tak naprawdę rzeczywiście osłania swoje wrażliwe miejsce, a nie podnosi rękę w taki sposób, żeby pod pretekstem niby zasłaniania twarzy wystawić rękę na przykład w taki sposób i liczyć na to, że piłka go trafi tutaj. To nie jest zasłanianie twarzy, to jest wystawianie ręki w sposób niezgodny z przepisami i jeśli w takiej sytuacji piłka trafi w rękę, na przykład w tej okolicy, jest to oczywiście powód do przerwania gry i podyktowania rzutu wolnego albo rzutu karnego. Natomiast kiedy piłka rzeczywiście zmierza w kierunku twarzy i zawodnik tę twarz osłoni, wystawiając rękę, to jest traktowane jako, jako postępowanie naturalne, tak jako obrona własnego ciała i w takich sytuacjach sędziowie gry nie powinni przerywać. Tak więc no, interpretacja intencji, celowości, premedytacji jest niezwykle trudna i, i oczywiście to jest pole do dyskusji, ponieważ w wielu sytuacjach tak naprawdę nie wiemy. Tak naprawdę to nikt nie wie też, czy napastnik, który przyjął piłkę stopą w meczu Pucharu Anglii, a następnie, no, czując gdzieś podświadomie, być może, może świadomie, że być może tej piłki nie opanuje, wystawił rękę po to, żeby sobie pomóc. Wykluczyć tego nie możemy, jest to bardzo mało prawdopodobne, bo, bo jeszcze raz spójrzmy na, na, na koordynację ruchową, na sytuację, w której ten zawodnik był. To był bieg dynamiczny, yy, obie ręce miał wystawione zgodnie z koordynacją ruchową, więc tutaj wszystko wskazuje na to, że, że było to, yy, że był ten kontakt ręki z piłką yy, przypadkowy.
dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, a ponieważ sędziowie również powinni, powinni stosować domniemanie niewinności, więc w tej sytuacji odgwizdanie przewinienia, podyktowanie rzutu wolnego za kontakt piłki z ręką, no byłby nie tylko niezgodny z przepisami gry, z interpretacjami, ze zdrowym sędziowskim rozsądkiem, no ale byłby stosowaniem domniemania winy, czego sędziowie w żadnej sferze życia robić nie powinni.
O co w przepisach gry chodzi z powiększaniem tak zwanego obrysu ciała ręką lub ramieniem w sposób nienaturalny?
Chodzi o to, że piłkarze czasem widzą, że przeciwnik przygotowuje się do strzału, do podania, do środkowania i zdają sobie sprawę, że mogliby to podanie, dośrodkowanie, strzał przeciąć, ale nie są pewni, czy wystarczy, czy będą mogli zrobić to nogą, głową lub tułowiem i zdają sobie sprawę, że być może mogłaby się im przydać ręka. Ale zdają sobie też sprawę, że jeśli będą czekać na strzał, podanie, dośrodkowanie i dopiero wtedy spróbują pomóc sobie ręką, to w przypadku trafienia piłki ręką sędzia z łatwością dostrzeże, że było to celowe działanie, że to było celowe, świadome, z premedytacją zagranie piłki ręką i wtedy sędzia oczywiście naturalnie gwizdnie i podyktuje rzut wolny. Więc, więc żeby tego uniknąć, czasami zawodnicy próbują antycypować, przewidywać i widząc przeciwnika przymierzającego się właśnie do strzału, podania, dośrodkowania, starają się niejako uprzedzić wydarzenia i powiększyć obrys swojego ciała wcześniej, pozorując, że niby oni tak naturalnie mają rozłożone ręce, że tak mają naturalnie taką szeroką powierzchnię, taki szeroki obrys swojego ciała, licząc na to, że sędzia no, stwierdzi, że faktycznie to piłka trafiła zawodnika, a nie zawodnik zagrał piłkę ręką. Więc to są sytuacje, które również wymagają interpretacji sędziego, bo, bo czasami zdarza się też tak, że, że zawodnik porusza się i wystawi rękę, ale jest to efekt naturalnej koordynacji ruchowej. I wtedy nawet na stopklatkach czasami widać, czy też na, na klipach w zwolnionym tempie, że owszem, wprawdzie ręka robi ruch do piłki i to pozornie wygląda jako argument za odgwizdaniem przewinienia. Niemniej jednak ten ruch do piłki wynika z koordynacji ruchowej, czyli z przemieszczania się, odwracania, czy też biegu. Więc to są sytuacje niezwykle trudne. Natomiast sędzia no, musi, musi sobie umieć z tym radzić, musi próbować czytać intencje zawodnika. Jeśli dostrzeże, że, że zawodnik rzeczywiście widzi, gdzie jest piłka, gdzie jest przeciwnik i próbuje nienaturalnie dla, dla sytuacji, w której się znajduje, powiększyć obrys, odchylając ręce czy unosząc ręce e, i wtedy piłka go rzeczywiście w te ręce trafia, to sędzia interpretuje to właśnie jako, właśnie to interpretuje jako, jako powiększanie obrysu i, i odgwizduje przewinienie.
Czy w przypadku ręki nie można oceniać też tylko skutku, czyli zagrania piłki ręką?
Nie, w kontekście kontaktu piłki z ręką nie można tylko oceniać skutku, tak jak jest to w przypadku fauli, bo gdybyśmy oceniali tylko skutek, czyli dotknięcie piłki ręką, należałoby wtedy odgwizdywać wszystkie dotknięcia piłki ręką, bez względu na to, jakie, jakie byłyby okoliczności. Tak? Czyli to prowadziłoby z kolei do tego, że sędziowie musieliby odgwizdywać rękę nastrzeloną, z małej odległości, przypadkową, istotną, nieistotną. No absolutnie, absolutnie nie o to w piłce nożnej chodzi, żeby łapać się tak na tym, a zagrałeś piłkę ręką, a dotknąłeś piłkę ręką, bo to z kolei doprowadziłoby do, do specjalizacji. Niektórzy zawodnicy skupialiby się na tym, żeby nastrzelić obrońcę, nastrzelić jego rękę w polu karnym po to, żeby otrzymać rzut karny. No absolutnie nie o to, nie o to tutaj chodzi, tak? Piłka nożna jest piękną grą, chodzi w niej o zdobywanie goli i temu powinny być podporządkowane przepisy gry i na szczęście na razie są.
Czy sędziowie muszą pozwalać, żeby napastnik korzystał z dotknięcia piłki ręką, bo nie umie przyjąć piłki albo popełnił błąd?
Sędziowie nie są od tego, żeby oceniać umiejętności zawodników, nie są od tego, żeby oceniać poziom gry, poziom meczu. Sędziowie są tylko od tego, żeby oceniać zdarzenia w kontekście przepisów gry. Tak, zadanie sędziów to jest ochrona wizerunku gry, ochrona, ochrona zdrowia zawodników i właśnie rozstrzyganie w taki sposób, żeby, żeby mecz y, toczył się zgodnie z przepisami y, i wygrywał lepszy, tak? Czyli żeby wszystko odbywało się zgodnie z duchem fair play. Natomiast sędzia nie może brać pod uwagę, że zawodnik ma słabszy dzień na przykład i że zrobił coś w wyniku swojej, nie wiem, braku umiejętności albo błędu, tak? Czyli, czyli jest absolutnie niedopuszczalne interpretowanie zdarzenia przez pryzmat umiejętności zawodnika. To, to tak nie może być, że sędzia a, widzi, aha, no źle przyjął piłkę, bo nie umie albo popełnił błąd i dlatego zagrał piłkę ręką, no to wprawdzie piłkę zagrał ręką przypadkowo, ale przez swój błąd i dlatego ja go ukażę, podyktuję rzut wolny albo rzut karny. Nie, tak sędziom nie wolno robić, to jest absolutnie postępowanie niedopuszczalne.
Czy nie można wprowadzić przepisu, żeby każde dotknięcie piłki ręką było karane rzutem wolnym albo rzutem karnym?
Nie, bez zgody I F A B nie można samodzielnie zmieniać przepisów gry ani, ani interpretacji w sposób sprzeczny z tym, co ustaliła ta organizacja. A poza tym zmiana przepisów w taki sposób byłaby zupełnie bez sensu, bo, bo gra zamieniłaby się w polowanie na, na rękę, na ręce przeciwników, a nie o to tutaj chodzi. Przepis oczywiście wymaga poprawy. Interpretacje nie są proste, bo, bo nie da się przewidzieć wszystkich sytuacji, które zdarzają się, które będą się zdarzać w przyszłości w piłce nożnej i w związku z tym ciężko jest wymyślić przepis Przepisy w taki sposób je ustalić, żeby, żeby przewidzieć wszystkie zdarzenia i żeby we wszystkich zdarzeniach decyzje były podejmowane w taki sposób, żeby była całkowita akceptacja. Mówiąc tak w skrócie i, i potocznie, no jeszcze się taki nie urodził, który przepisami gry by wszystkim dogodził. To jest niemożliwe, natomiast należy się oczywiście starać, żeby te przepisy były jak najbardziej spójne i, i to, co można zrobić w tej sprawie, to, to uczyć sędziów, szkolić sędziów, żeby e, interpretowali przepisy w sposób podobny, żeby nie było sytuacji, że jeden sędzia przejmuje się skutkami swojej decyzji w taki sposób, że a, no ręka chyba może jednak była przypadkowo, ale ja nie mogę uznać takiego gola, bo to, bo co ludzie powiedzą. Tak nie można postępować. A drugi z kolei w podobnej sytuacji podejmuje decyzję zgodną z przepisami i spotyka go nie, nie, niezasłużona krytyka, no bo tydzień wcześniej przecież kolega gwizdnął przewinienie i uznał, że, że takiego gola uznać nie można. No więc ważne jest, żeby, żeby sędziowie stosowali przepisy w podobny sposób, możliwie jak najbardziej zbliżony, żeby uniknąć właśnie takich dziwnych sytuacji, że, że w jednym meczu jest tak, a w innym siak, w jednym tygodniu tak, a w drugim siak. I to jest zadanie organizacji sędziowskich i, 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 i to jest trudne, bo, bo wiadomo, że każdy sędzia to jest inny człowiek, o innej interpretacji, ale, ale każdy sędzia, szczególnie sędzia klasowy, powinien pamiętać, że nie ma znaczenia dla kibiców, dla piłkarzy, nie ma znaczenia, że przyjeżdża sędzia, który ma swój styl. Każdy sędzia powinien się dostosowywać do standardów i jeśli tego nie robi, tym gorzej dla sędziego i ze stratą dla piłki nożnej.
Czym gol w tym meczu Pucharu Anglii różnił się od gola, którego Francja strzeliła Irlandii po słynnym zagraniu piłki ręką przez Francuza Thierry'ego Henry'ego?
Oba gole rzeczywiście są trochę podobne. Podobne w tym, że zawodnik na lewym skrzydle przyjmuje piłkę, e, dotyka piłki ręką, następnie podaje i pada bramka. Pod tym względem gol, którego strzelił Francuz Thierry Henry w dwa tysiące dziewiątym roku w meczu barażowym o awans do Mistrzostw Świata z Irlandią, po którym zresztą niestety Irlandia została niesłusznie wyeliminowana, a Francja pojechała na Mistrzostwa Świata, czyli jedna z największych krzywd w historii piłki nożnej. Ten gol rzeczywiście jest dosyć podobny do gola, który padł w meczu Pucharu Anglii. Podobny, ale nie taki sam. Podobieństwo jest duże, natomiast istotna jest mała różnica. Mała, ale kluczowa. Polega to na tym, że Thierry Henry celowo zagrał piłkę ręką. Być może jeden z kontaktów jego ręki z piłką był przypadkowy, natomiast analizując tę sytuację widzieliśmy, że, że no bez cienia wątpliwości Thierry Henry chciał sobie pomóc i zrobił to. Natomiast w przypadku zdarzenia z meczu Pucharu Anglii tutaj nie ma mowy o żadnej celowości. Kontakt piłki z ręką był tylko jeden, było to odbicie piłki od, od przypadkowo wystawionej ręki i tyle.